Celine Dion to zawsze śpiewa tak nastrojowo, a teraz było tak szybko.
I drove all night.
Zdziwiło mnie to.
O tym, że prowadziła przez całą noc, ale nie wiem, czy też tak czasami masz, że są takie sny, po których się czujesz, jakbyś w ogóle nie spał, tylko tak, jakbyś harował.
Tak. Tak.
Pozdrawiamy tych wszystkich, którzy dzisiaj się obudzili właśnie po takim ciężkim śnie. My wam pomożemy się budzić. Za minutę 8.
Ogłoszenie nadawcy.
Dotykamy ich cały czas, ale czy tak naprawdę wiemy, czym są? Jak są zbudowane i gdzie kończą się ich możliwości? Co ma wspólnego interakcja cyfrowa z ekranem dotykowym? No i co kryją w sobie powszechnie używane ekrany dotykowe? Na ten temat porozmawiamy z doktorem habilitowanym Michałem Borysiewiczem z Instytutu Mikroelektroniki i Fotoniki Sieci Badawczej Łukasiewicz w najbliższą środę po godzinie 16. Gość Radia Warszawa, Michał Łopaciński. Zapraszam.
Audycja powstała we współpracy z siecią badawczą Łukasiewicz, Instytutem Mikroelektroniki i Fotoniki oraz projektem ESSA, współfinansowanym przez Ministerstwo Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki 2.
Ogłoszenie nadawcy. Reklama.
Rok jubileuszowy to czas łask. Z misją Travel poleć do Rzymu, serca chrześcijaństwa. Pielgrzymki z wielu polskich miast. Zobacz Neapol, Toskanię, Apulię. Rezerwuj na www.misjatravel.pl.
Po reklamie.
Tu Radio Warszawa na 106,2 FM jest 8.
Dwa poważne wypadki na obwodnicy Warszawy. Inicjatywa Trójmorza rozszerzy się o kolejne państwa. Rafał Wodziński, zapraszam. 17 osób zostało poszkodowanych, w tym dwie ciężko w dwóch wypadkach.